Cześć, witam Was na moim kanale. Słuchajcie, dzisiaj jest dalszy ciąg rozmów radcy z adwokatem. Rozmawiamy z moją koleżanką, adwokat Mają Gidian, na tematy nieco, można powiedzieć, nawet aktualne, których nas dotyczą, między innymi na ten temat, czy wyrok Trybunału Konstytucyjnego w sprawie aborcji jest ważny, co on oznacza tak naprawdę, jego publikacja. No i sobie też również porozmawiamy na temat, czy można pozwać na przykład media za podawanie nieprawdziwych informacji, za szerzenie takiej propagandy, jeżeli po prostu to dotyka nas osobiście. No i też w zasadzie co prawnicy mogą z tym zrobić, bo często pojawia się takie pytanie, nawet wśród Was widzów, taki zarzut, dlaczego prawnicy nic z tym nie robią, dlaczego nie składają pozwów. I mówimy, co my tak naprawdę możemy robić z naszymi aktualnymi uprawnieniami w tym naszym obecnym systemie. No i mam nadzieję, że odcinek Wam się spodoba. Zapraszam do oglądania. Maja, a porozmawiajmy sobie może o aktualnych wydarzeniach, aktualnych starych wydarzeniach, można to nieco powiedzieć. W środę była w końcu publikacja wyroku Trybunału Konstytucyjnego, tego niesłynnego, w sprawie S K jeden na dwadzieścia. W sprawie, w sprawie aborcji, październikowy, październikowy wyrok. No słuchaj, powiedz mi przede wszystkim, tak nawet pomijając kwestię merytoryczną tamtego wyroku, bo szczerze mówiąc, jak ja to czytałem, to jednak miałem wrażenie, jeżeli chodzi o uzasadnienie, że to uzasadnienie to nawet nie leżało obok prawnika, bo to raczej były takie bardziej postulaty i tak dalej. Natomiast ja uważam, że tak naprawdę mam do czynienia z wyrokiem nieistniejącym. Bo mamy tutaj przede wszystkim dwójkę sędziów, co do których można mieć jakieś zastrzeżenia. Tutaj mówię przede wszystkim o panu Muszyńskim, który jest nazywany również tym sędzią dublerem, czyli jest w ogóle podważane jego prawo bycia sędzią, ale nie wiem, czy zauważyłaś, po stronie wnioskodawców, a teraz sędzią była pani Pawłowicz.
Mhm.
I powiedz mi, czy tutaj możemy mówić o takim wyroku tak naprawdę, czy ten wyrok jest ważny, czy możemy powiedzieć, że to jest wyrok naprawdę nieistniejący? Co o tym sądzisz?
Ja myślę, myślę dokładnie tak jak ty. Z formalnego punktu widzenia ten wyrok dla mnie nie istnieje, jest obarczony wadliwością prawną. Natomiast on będzie funkcjonował. To znaczy od momentu, kiedy on został opublikowany, to w takim odbiorze społecznym on będzie funkcjonował i lekarze będą się po prostu do niego stosować.
Mhm. On jest.
Więc tak naprawdę to, czy on z formalnego punktu widzenia oczywiście on
Mhm. Jest wadliwy po prostu.
tak, czy on funkcjonuje, czy nie, to, to jest jedna rzecz.
Mhm.
Natomiast to, jak on będzie odbierany przez społeczeństwo i przez ludzi, którzy podejmowali tego rodzaju trudne decyzje, ale zgodnie z prawem, tak, czyli przede wszystkim lekarze, to myślę, że od dnia publikacji tego wyroku już takich decyzji nie będą publikować, bo się będą bali.
No i plus jest taki problem jednak z tym, co jest, istnieje w Polsce, czyli nazwijmy to prawo telewizyjne, czy wręcz można na przykład to nazwać propagandą, że ludzie wierzą nie w to, jakie jest naprawdę prawo, ale w to, co im powie pani z telewizora, czy pan z telewizora, jakiś tam prezenter. No i chyba to też jest taki mały problem w tym, bo y, tutaj też jest akurat, y, myślę, że dla nas takie duże pole do popisu, bo jednak edukowanie właśnie ludzi, edukowanie społeczeństwa, czy nawet zaprzeczanie nieprawdziwym informacjom podawanych przez media na temat e, praw, które przysługują ludziom faktycznie.
Mhm. Wiesz, ja się nawet zastanawiałam nad złożeniem pozwu w tej sprawie. Ja sobie wyobraziłam taką sytuację, że w domu siedzi zamknięta starsza pani, która przez już prawie rok słucha tego rodzaju informacji, które wypływają z telewizji publicznej albo z innych telewizji.
Mhm. Mhm. Mhm.
I ja sobie wyobrażam, że taka osoba mm, może być kompletnie zastraszona. Ona może się wyjść na dwór, ona może się bać wyjść na dwór, ona może się bać spotkać się z członkami swojej rodziny, z przyjaciółmi. Ja, znane są mi takie przypadki, gdzie ludzie na Boże Narodzenie się nie, nie spotykali ze swoimi dziadkami, ponieważ dziadkowie tak zastraszeni pod wpływem tego przekazu medialnego byli, że po prostu zrezygnowali z jakichkolwiek kontaktów międzyludzkich.
Mhm. Czyli tutaj mówimy o już naruszeniu dóbr osobistych tej osoby, można powiedzieć takim prawniczym językiem, czyli ja, tu, ja tutaj widzę kierowanie właśnie się w kierunku zadośćuczynienia pieniężnego.
Wiesz co, ja... Jak najbardziej. Ja sobie wyobrażam opinię lekarza biegłego sądowego, który rzeczywiście po zbadaniu takiego człowieka, po przeprowadzeniu wywiadu z nim, czy to psycholog, czy to psychiatra, mógłby stwierdzić, że pod wpływem tych informacji, które napływają z mediów ogólnodostępnych, a do których na przykład taka przecież telewizja publiczna ma obowiązek edukować między innymi, tak, i też ma, ma taką funkcję, która nam, no, ma gdzieś tam tą rzetelność, o tą rzetelność informacji zadbać, no to jeżeli ja jestem bombardowana tego rodzaju informacjami, które doprowadziły, tak, przecież to obniża, o, oczywiście obniża moją odporność, uniemożliwia mi kontakt z bliskimi, sprawia, że ja się źle czuję, że ja jestem smutna, że ja jestem, przecież ja wtedy choruję, jestem bardziej zestresowana, więc pojawiają się nowe choroby.
Mhm. Mhm. Tak. Statystyki, numerki i tak dalej, bez żadnej możliwości weryfikacji, no to się denerwuje się człowiek nawet. Aha.
To wszystko jest system naczyń powiązanych, więc no.
A wiesz co, ja nad się w tym przypadku zastanawiałem, nad, nad złożeniem takiego wniosku o zabezpieczenie powództwa poprzez ustanowienie tymczasowego zakazu publikacji na przykład statystyk takich medialnych i tak dalej, albo ograniczenie tego, co do na przykład, e, zachowując oczywiście prawo dziennikarzy i tych rozgłośni radiowych do podawania takich informacji, ale na przykład ograniczenie tego, żeby nie bombardowali tym co pół godziny, ale na przykład do jednej takiej audycji dziennie, takiej typowo informacyjnej.
Bardzo ciekawe. Tak.
Jestem akurat ciekawy, czy to przejdzie, e, no tylko tutaj ciągle e, jest potrzebny ten klient, bo już nawet się zastanawiałem, czy ja sam nie, nie mam nie wystąpić z takim powództwem, jak ja jako ja, powiedzmy, tam ja jako Kowalski. Natomiast um, pod tym kątem, um, no, no co no myślisz, czy na przykład taki wniosek o zabezpieczenie w postaci na przykład tego mógł, mógłby przejść?
Mhm.
Myślę, że na pewno był to bardzo kontrowersyjny wniosek, ale od czego są prawnicy?
Mhm.
Nowa sytuacja prawna wymaga nowych rozwiązań. Jeżeli my tego nie, tak, oczywiście, jeżeli my tego nie sprawdzimy, no to kto ma to sprawdzić?
Trzeba przecierać ścieżki. Mhm.
Takie pomysły oczywiście powinny się pojawiać po to, żeby pojawiali się ludzie, którzy będą chcieli je realizować. Bo my też oczywiście możemy robić wiele rzeczy w swoim imieniu, ale jeżeli nie jesteśmy taką osobą, która właśnie poddała się tego rodzaju propagandzie medialnej, która doświadczyła skutków tego wszystkiego, co się dzieje, no to my też nie mamy tutaj interesu prawnego, żeby z takim powództwem występować.
Mhm. Oczywiście.
Ale już możemy reprezentować naszą sąsiadkę, co do której wiemy, tak, że siedzi zamknięta w czterech ścianach od pół roku i po prostu jest zastraszonym, przerażonym człowiekiem, tak?
No i dokładnie. I to jest właśnie też odpowiedź na takie pytanie, które często się pojawia gdzieś tam w przestrzeni, dlaczego prawnicy z tym nic nie robią sami, dlaczego nie składają pozwów. No po prostu my sami no nie możemy. My musimy reprezentować jaką osobę, która doznała takiego naruszenia prawa czy takich skutków, że po prostu możemy pomóc jej w bronieniu tych praw. To jest raz, a dwa, no tak naprawdę jeżeli mówimy o tych prawach konstytucyjnych i różnych, no to niestety zostaliśmy troszkę tutaj pozbawieni, e, nie, przynajmniej ja uważam, że zostaliśmy na przykład możliwość pozbawienia e, takiej kontroli chociażby ze strony tego Trybunału Konstytucyjnego, bo nie wiem, Maja, czy zauważyłaś, ale na przykład Rzecznik Praw Obywatelskich w ogóle tam przestał nawet wnioski kierować od dłuższego czasu. I też się spotkałem, że jednak jest mniej tych spraw chyba.
Tak. Wiesz co, ale ja bym się tutaj bardziej skupiła, skupiła na tym, co ja mogę zrobić w danej sytuacji, bo to, że oczywiście my prawnicy y, możemy pisać pozwy, wnioski i tak dalej, to jedno, ale my prawnicy, przez to, że tymi prawnikami jesteśmy, y, to możemy również y, w taki lokalny sposób pokazywać i mówić głośno o tym, co się y, dookoła nas dzieje.
Mhm.